Opowiem wam dzisiaj o romansie i nieślubnym dziecku. No, tak zacznę, żeby podbić oglądalność, a w rzeczywistości będzie o czymś o wiele ciekawszym, chociaż o romansie i nieślubnym dziecku też będzie. No ale po kolei. Rozmawiałem z moim przyjacielem luteraninem i on opowiedział mi ciekawą historię, taką bardzo ekumeniczną. Otóż w czasach naszej młodości, czyli tak gdzieś lata 80., gdzieś tak mniej więcej, jeden z luteran ze Śląska Cieszyńskiego, to jest takie miejsce w Polsce, gdzie protestanci są w niektórych miejscowościach większością i tam zachowała się dzięki nim polskość przeciwko zaborowi katolickiemu austriackiemu. Do wojska został wzięty i wylądował w Chełmie, tu na Lubelszczyźnie. No, gdzieś na przepustce poznał dziewczynę, wielka miłość, dziecko, no, trzeba brać ślub. Dziewczyna półsierota, matka, wdowa, no, zgodziła się na ślub, miał być ślub kościelny, ślub cywilny, no ale przed tym ślubem kościelnym jest błogosławieństwo. No to ona tam, wiecie, tam się modli nad tą swoją córką i tym przyszłym zięciem. No i kiedy do niego tak podchodzi, to tak zaczyna go tu macać po głowie. Nie wiadomo, co to jest, czy jakiś zabobon, czy coś, nie? Co to jest? Maca i maca i maca. W pewnym momencie przestaje i mówi: ślubu kościelnego nie będzie. Idziemy tylko do Urzędu Stanu Cywilnego. Ja już więcej do kościoła nie pójdę. Konsternacja. Wow, o co chodzi? A ona na to: ksiądz proboszcz mi mówił, odciągając mnie, żeby nie dać córki za lutra, że lutry mają rogi. I ja se sprawdziłam. I nie mają. Jeśli ksiądz kłamał mnie w tych rzeczach, co ja se mogę sprawdzić, to co jest w tych rzeczach, których nie mogę sprawdzić? I tak przestała być katoliczką. Jest przykład Biblii w 17 rozdziale w Dziejach Apostolskich, 11 rozdział, zobaczcie sobie, 11 werset, 17 rozdział o Żydach w Berei, którzy byli szlachetniejszego usposobienia, bo sprawdzali w Biblii, czy nawet apostoł Paweł prawdę im mówi. Sprawdź swojego księdza.